Halo, halo, hej, siemano, z tej strony RudYT, a dzisiaj jest ze mną Draksik.
Siema!
I nagrywam sobie RudYT versus Klawiatura. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie, zachęcam do oglądania, dania oczywiście subskrypcji i...
Dzwoneczka i łapki w górę.
Dobra, to my lecimy. Dobra, teraz. Kiedy dostałem tego komputera, trochę, trochę się, uczyłem się grać na klawie i może w miarę umiem, więc...
No na pewno potrafisz lepiej grać ode mnie na klawiaturze niż ja gram na padzie, ponieważ ja y, długo nie grałem i taką długą przerwę miałem od Fortnite'a, ponieważ no jestem bambolem, ale Bruno jest jednak cały czas y, gorszy na klawiaturze niż na padzie.
Tylko takie coś umiem.
No więc takie małe wyzwanie myślę, że będzie fajne.
Mam nadzieję, że coś ugramy, że jakiegoś może kilka zrobimy. Dobra, wybieraj Draksik, gdzie lecimy.
Ja bym poleciał na jakąś paskudną przystań.
Dobra, lecę sobie na tą broń, to jest oczywiście nowa pompa. Moim zdaniem nie jest jakaś najlepsza. A twoim zdaniem?
No, mi się tam podoba, ponieważ jest takim, y, taką, pomiesz-, taką mieszaniną y, pompy szybkiej i wolnej. Taki trochę kombat, tylko taki mniej O P i bardziej y, pod graczy y, i pod ich nerwy zrobiony, myślę.
Jak dobijecie tutaj dwadzieścia łapek w górę, to przez cały tydzień będę grał tylko tą, tylko na klawie. Dobry pomysł?
Ja myślę, że tak. Takie wyzwanie dla widzów to fajny pomysł.
Dobra, ja już mam taki lód. O, mamy czat złotą skrzynkę. Znaczy widzowie. I P dziewięćdziesiąt. Dobra, wezmę.
Oznacz.
Nie, ja sobie wezmę.
A, okej.
I mam bardzo dobry lód teraz.
U mnie wciąż nie najlepiej z lutem, ale no myślę, że jakoś sobie poradzę z tym.
Dobra, chodźmy. No. Tutaj masz jedną mob. Moglibyśmy... Chodźmy może na ognisko. O, mamy trzy skrzynki. Może jakiś fajny niebieski item dla Draksika był fajny. Teraz kanał Draksika macie w opisie. Mam nadzieję, że zasubskrybujcie mój i nasz... Mój i twój kanał. O, i masz tutaj na przykład taką fajną broń. Ja sobie zjem aptekę. Ej, to moja, ej, oddaj.
<laughs>
Dobra.
Give me, give me, give me omelet.
Dobra, widzicie widzowie? Tak mi zabrał ten item.
Nie, oddałem ci przecież.
No dobra, dobra. Weźmy sobie skałkę. Ja mam w miarę dużo maców. Tak jakbym lamę wziął. Trochę.
No.
Fajnie by było coś ugrać. Jakbyśmy trochę... W ogóle żadnego typa nie widzieliśmy. Tylko żeby jakiś spoceniec się nie trafił. O, i masz tutaj na przykład niebieskiego P M A.
Typy, typy! Le typy! Le
W ogóle żadnego typa nie widzieliśmy.
ty.
Gdzie? Dobra, mamy teraz przeciwników. Widzę. No. Widać, nie, nie za dobry aim.
Dostał pięćdziesiąt pięć po białym.
O!
Dobrze.
Dobra. Mam pierwszego fraga na klawiaturze. Cieszymy się. Dobra. Chodź. Chodź szybko.
Idę po jego lód, bo miał trochę lepszy niż ja chyba. Miał przynajmniej aptekę i złoto.
Dobra, to weź sobie weź aptekę. I sobie, i sobie weź aptekę, u, użyj.
I macy. Nie, nie trzeba.
O, ja widzę przeciwników, ale wydają się dobrzy, więc nie idę do nich. Jeden to jest nawet aura. Ja gram na w miarę dużej czułości.
I ja mam mały problem, bo obok mnie łódka jedzie, ale no myślę, że mnie nie powinni zauważyć.
Fajnie było, jakbyśmy z jakimiś graczami jeszcze powalczyli. Ale to był chyba bot, tego co zabiłem.
Nie, bo on mnie uderzył, bo on się na mnie skupił, to możliwe, że ciebie nie zauważył po prostu. I potem ode mnie dostał pięćdziesiąt pięć po białym.
Tutaj może, no, tutaj może być przeciwnik, bo widzę zbudowane. Mam nadzieję, że już nie ma takich kamperów. Albo mi się przewidział, albo mam typa blisko siebie.
To ja ci mogę pójść pomóc.
Jakby tutaj był Bambol. To by było strasznie śmieszne. Dobra, chodźmy, może znajdziemy jakiś kolejny typ. A weź sobie...
A ja mam typa. Ja mam dwóch typów.
Idę.
A to bot jeden.
Ja jestem botem. Dobiję.
Ale bot prawdziwy bot.
Dobija. Przeszukuję i dobija. Dobił. Jak ja nienawidzę.
O, jeden leży.
Jak ja nienawidzę graczy, którzy dobijają.
Dobra, ja uciekam. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że ucieknę. Widzowie! Chyba mi się udało. Już mamy zadymkę. Mam jednego fraga. Mam ogromną zadymę. O, ten gość ma dubeltówkę. Moglibyśmy wziąć dubeltówkę. Chyba że ktoś wziął. Też fajnie było jakąś apteczkę znaleźć. O, ktoś wziął dubeltówkę. Dobra, tu jest kolejny bot. Mam nadzieję, że będzie jak o nie, bo tutaj są gracze. Niestety. Tam jest też przeciwnik. Uciekam! Nie! Dostał? To chyba oni. O nie, mam typów na blisko. Jeden leży. Bardzo fajnie. To mamy bardzo słabą sytuację. Dobra, niestety giniemy.
Hello, darkness, my old friend.
To zagramy chyba jeszcze jedną gierkę. To lecimy.
Lecimy może na mm, zakątek łowcy. Też o tym myślałem. Fajnie było coś ugrać. Dwa fragi i szóste miejsce. Nie było najgorzej, ale też nie było najlepiej. Mam nadzieję, że nie będzie gorzej. Ja lecę sobie tutaj. Mam tutaj... Mam nową pompę na start. Bardzo fajnie. Mam też boty. Najgorzej. Ja nie mam ochoty walczyć z botami. Są bardzo mocne. Przydałaby mi się jakaś M K. A ty masz dobre bronie?
Nie, ja mam gorsze niż ty. Nie mam żadnej pompy, mam dwa szare pistoleciki i to... No i jeszcze kałacha zielonego. Więc nie powiedziałbym, że jakoś bardzo dobre bronie mam.
No to mam chyba na razie dobra. Chodźmy może na zalew zastoju. Boty do ciebie strzelają?
Nie, nie do mnie.
Bo ty masz tam typów. Tam masz typa prawdziwego.
Wiem.
Dlatego chyba zabiły.
Tak. Potrzebowałbym bardzo pomocy.
Idę.
Ja mam shockwave i możemy uciekać.
Dobra, ja już dwóch zabiłem. Prawie. Jednak jednego. Dobra, zabiłem wszystkich.
Czy mieli może jakieś fajne bronie?
Mają to.
Chętnie wezmę. Mogę ci zaoferować jedną papryczkę.
Dobra. A masz może ammo do pompy?
Nie. A mam.
Dobra, dzięki. Chodźmy może wyzwanie. Może kupię sobie tam snajperkę różową. O, sorry. Nie chciałem. O, tutaj on zginął. Masz tutaj pompę.
Chętnie, chętnie.
Mam tam snajperkę. Widzowie. Mam nadzieję, że się tak nie wywalę łatwo. Że ta snajperka przyniesie mi szczęście. Mam też splaszę. Ja mam dla ciebie jedną małą potkę. Masz tutaj? Nie masz tutaj kolejne małe. Ja sobie ją wezmę. Czekaj. Idę zobaczyć, jaka burza. Dobra, musimy tutaj jeszcze przejść do przodu trochę, żeby być w następnej strefie.
Ja mam shockwave, więc spokojnie.
Dobra, ale lepiej przejdźmy. Chyba trochę tak. Dobra, ja, ja mogę wziąć te małe potki. Ja wbiorę dobry lucik. Nie mam najgorszego luciku. Dobra, przygarnę sobie taką pompę. Choć i tak wolę bardziej charge'a. Fajnie było trochę pofragować. Dobra, to ja idę szybko wziąć wyzwanko. I spotykamy się, kiedy znajdziemy jakichś ludzi.
O, złoty pistolet mi się trafił. To bardzo dobra informacja. Znalazłem tutaj typka. Wow! Leży! Ale dostał laser, widzowie.
Bardzo dobrze. Ale to było dziwnie powiedziane.
Jaki laser. Jak, jak ja, widzowie, lubię ten pistolet.
Pistolet jest dobry. Według mnie yy, to ja chętnie przygarnę tą pompeczkę.
Ale za tobie. Dobra.
Możesz mi ją oznaczyć.
Ja sobie wezmę pistolet. Kolega miał skara. Więc ja sobie wezmę pistolet. Ogólnie bym wziął pompę, ale jak Draksik chce, to mu dam.
Dzięki.
A masz może ammo do snajperki?
Jasne.
Ja mam... O!
Oj, oj.
Mam trochę słabiutką sytuację. Rzuciłem to splashe? Nie. Ostatni splash mi został. O nie. Z tym mamy troszkę problem, lekki problem. Pójdziesz do mnie do boksa? To chodź tutaj. Chodź.
Ja ginę.
Ja uciekam. Uciekam. Widzowie. Mam nadzieję, że to się uda.
Miałem już mało maców. Mam nadzieję, że nie będą mnie gonić. Niestety nie będą mógł wziąć karty Draksika.
Może jednak ci się uda. Hmm?
Coś wątpię. Mogę ich trochę posnajpić.
Dawaj, podjeżdżaj.
Sobie muszę zebrać troszkę maców. Troszkę kamienia. Mam bardzo mało maców. I na końcu będę miał swoją sytuację. Więc to jest niestety największym problemem. Dużo osób mnie teraz zaprasza, ale ja niestety nie mogę przyjąć ich zaproszeń. Jestem jak jedyny solo. To strasznie... Ale nie wiem, to chyba strasznie szumi, jak zrobię. Przechodzimy sobie do strefki. Chyba zaraz muszę iść się bić. Trochę ich zaraz posnajpię. Przydałby mi się trochę ammo do snajpy. Mam mało. Ale jestem prawie w następnej strefie. Dobra, mam dwieście drewna i kamienia. Więc chyba dobrze. I mamy też splasze, to też bardzo fajna informacja. O, i impulsy.
Dobra, impuls sobie wezmę za pistolet.
I impuls, impuls, impuls.
Uciekam. O nie.
Impuls.
Wiem.
Kolaps.
O! Niestety obijam go do bez kewa.
Nowe pistoleciki? Nie.
Niestety obijam go do bez kewa. Więc nie udało mi się zabić. On też został wysnajpiony. Dobra, więc taką snajperką kończymy ten odcinek. Siema!